Okres nastoletni jest niezwykle trudnym czasem dla większości młodzieży. Szereg zmian, które zachodzą w ich organizmach, rzutują także na ich sferę emocjonalną. Poszukiwanie swojej tożsamości, kształtowanie nowych relacji, budowanie pozycji w grupie rówieśniczej. To tylko jedne z wielu elementów, które ten czas definiują. To, co bardzo często jest problematyczne dla rodziców nastolatków, to określenie, na ile zachowania, które obserwują u swoich dorastających dzieci, mieszczą się w granicach normy, często są przejawem tak zwanego nastoletniego buntu, a kiedy już stanowią wyzwanie, często związane z zaburzeniami natury psychicznej. I konsultacja z psychologiem dzieci i młodzieży może pomóc odpowiedzieć na te pytania, czy to, jak zaczęła, czy zaczął zachowywać się mój syn bądź córka, jest ok, czy ja powinnam to jako mama zaakceptować, uszanować, stworzyć przestrzeń, czy być może zmierzamy w kierunku potencjalnie niebezpiecznym, w którym nie powinniśmy pomóc dziecku iść dalej i zainterweniować odpowiednio wcześnie, tak aby przerwać na przykład rozwijające się zaburzenie psychiczne. Każda zmiana w zachowaniu dorastającego dziecka powinna wzbudzić naszą czujność. Wahania nastroju i związana z tym większa drażliwość, impulsywność, przejawy zachowań agresywnych. Z drugiej strony wycofanie, zamykanie się w sobie, izolowanie, niechęć do podejmowania aktywności, które wcześniej dawały dziecku radość bądź satysfakcję, tak zwana anhedonia, czyli wrażenie, że nasze dziecko nie czerpie już radości z aktywności, które wcześniej tę przyjemność dawały. Zachowania autoagresywne związane z samookaleczeniami, komunikowanie negatywnych myśli na swój temat, na temat przyszłości, tak zwane myśli rezygnacyjne, które mówią o tym, że jestem beznadziejny, że nic mi nie wychodzi, że nic mi się nie uda, że nie widzę przyszłości przed sobą, wahania wagi związane z tym zaburzenia łaknienia, nierównomierny sen, który również może rzutować na nastrój dziecka, wrażenie wykluczenia z grupy rówieśniczej, nadmierne zainteresowanie elektroniką i przesiadywanie w przestrzeni wirtualnej. To tylko niektóre z elementów, które powinny wzbudzić czujność w rodzicu. Spotkanie z psychologiem pozwoli zrozumieć dorastającemu dziecku, jak lepiej, skuteczniej poradzić sobie z jego problemami, jak również pozwoli uzyskać rodzicowi informację, Na ile w porządku jest to, co robi ich dziecko i co ten rodzic mógłby zrobić inaczej, lepiej, skuteczniej, żeby w tym trudnym okresie dorastania wesprzeć swojego nastolatka.